Ja tylko zadzwonić od pana.
Nie widzę powodu, dlaczego musi pani akurat ode mnie dzwonić. Są budki ruchu, w których jest telefon, są rozmównice publiczne, poczta czynna całą dobę. Akurat ode mnie. A w hotelach są recepcje.
No, jesteś nareszcie, panku. Tak histeryzowałeś, tak nalegałeś, że się zgadzam. Pakuj się, jedziemy.
Przerabiałeś już Waterloo?
Proszę?
Co? O.
Jestem. Dzień dobry panu.
Ja kategorycznie protestuję. Ja pani nie znam, ja pani nigdy na oczy nie widziałem.
Pan Waldek?
Nie!
Tak.
A to trafiłam. Jestem pracownikiem naukowym, przyjezdna. Moje wymiary dziewięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt osiem.
Jaki tu jest numer u państwa, bo chciałam zamówić międzymiastową.
dziewięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt osiem. A nie, przepraszam, to są wymiary tej pani. A numer telefonu dwanaście, dwadzieścia, osiemnaście.
Dziękuję.
Kolega Ratajczak powiedział mi, że mogę u pana przenocować.
Nie.
Tak powiedział. Gdzie mogę swoje rzeczy powiesić?
Nie.
Proszę panią, tu jest szafa.
Dziękuję bardzo.
Halo, międzymiastowa? Proszę pani, ja mówię z numeru dwanaście, dwadzieścia, osiemnaście. Tak, proszę pani, ja chciałam zamówić Opole. pięćdziesiąt jeden, czterdzieści osiem. czterdzieści osiem. Tak, proszę pani, czy ja będę długo czekać?
Podaj mi ręcznik.
Nie ma u nas ręczników.
Nie ma u nas ręczników?
Nie.
A ten w kwiatki?
A ten w kwiatki.
Nie ma u nas w kwiatki.
Halo? Mama? Nic nie słyszę.
Halo?
Gdzie tu są walizki? Spakuję cię sama.
Jak się reklamuje międzymiastową?
dziewięćset dwanaście.
No, ale skarpetki mógłbyś mieć modniejsze.
Halo? Reklamacja?
Selfridge. Londyn.
Proszę pani, ja mówię z numeru
Cześć, Stefan! Wyobraź sobie, że przekonałam Zdzicha, że musimy się spotykać. I możesz mnie mieć kiedy tylko zechcesz, byle przed jedenastą. Zadowolony?
Tak, chciałam mówić z moją mamą.
Małego weźmiemy ze sobą? Dziecko jest bardzo zabiedzone, przyda mu się trochę świeżego powietrza.
Pani Zareklamować?
A szkoła?
Doszedłem do wniosku, że dalsze przebywanie z wami krępuje mój rozwój umysłowy. Żegnam państwa.
I słusznie.
Cześć.
Masz?
Nie.
Dostałeś?
Nie dostałem.
Gdzie?
Tam.
To chodź.
Nie. Nie pójdę, nie byłem, nie dostałem, nic nie mam i wszystkie pieniądze im oddałem. Ślepe.
Nie.
Oto spotykamy przeciętnych warszawiaków na ulicy. Państwo Waldkowie. Proszę państwa, skąd państwo wracają o tej porze?
Więc my, proszę pana...
Do kamery, do kamery, do kamery, proszę.
My wracamy o tej porze z opery pod tytułem Borys Godunow.
Z opery świetnie, dziękuję państwu.
Miśku, ślepe, prawda? Ślepe. Miśku.
Dlaczego my tak pędzimy, tatko?
Dlaczego my tak pędzimy, tatko? Dlaczego my tak pędzimy, tatko? Dlaczego my tak pędzimy, tatko? Dlaczego my tak pędzimy, tatko? Dlaczego my tak pędzimy, tatko? Dlaczego my tak pędzimy, tatko? Dlaczego my tak pędzimy, tatko? Dlaczego my tak pędzimy?